Partnerami wyjazdu Śląsknetu do Chorwacji są firmy Akana oraz Univertrans.
Do sparingu pozostało pięćdziesiąt minut, a my możemy dostrzec, że na boisku trenują zawodnicy, no, w głównej mierze kluczowi dla Śląska, którzy regularnie zbierają minuty w Ekstraklasie. I wychodzi na to, że oni w sparingu nie zagrają.
Chinese, but good.
Panie trenerze, jaki plan na dzisiejszy sparing?
To znaczy dzisiaj dostają szansę zawodnicy, którzy rozgrywali albo drugą połowę meczu z Hajdukiem i z Dynamem, albo zawodnicy, którzy w ogóle nie pojawili się na, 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 na meczu. Tak więc jest to, jest to dla nas kolejny sprawdzian przed ligą.
Robienie kulis to nie tylko stanie i nagrywanie, to też bieganie, żeby złapać jak najlepszy kadr z poświęceniem.
Tope, ostani tam! Tope, vzemi igralca, Tope, vzemi igralca.
Erik, so, show some skills. Now. Ah.
Chodź tutaj! Gdzie idziesz? Na prawą obronę!
Mecz z N K Domżale miał trochę inny charakter niż te dwa poprzednie w Chorwacji. Dzisiaj więcej minut dostali szansy gry inni zawodnicy niż wcześniej.
Tak, oczywiście. Głębia składu jest bardzo ważna. Przede wszystkim był to zespół młody, bo, bo niektórzy zawodnicy to przede wszystkim rocznik dwa tysiące siedem, dwa tysiące sześć, dwa tysiące cztery. Dlatego oni dzisiaj dostali swoją szansę. Myślę, że możemy być zadowoleni z intensywności tego meczu, też z wyniku. Wygraliśmy go. Ostatecznie ten mecz miał różne momenty, szczególnie w, w pierwszej połowie, ale w drugiej połowie już ta rywalizacja była bardzo wyrównana i, i doprowadziła nas do zwycięstwa.
Czuć było taką chęć w szatni, w drużynie, żeby wygrać, no bo te dwa, dwa mecze były bliskie na styku, a jednak e, nawet nie było remisu.
Tak, zawsze to jest coś budującego, coś, co w, jest, to jest to fundament, żeby wygrywać mecze, żeby budować swoją pewność siebie, dobrą aurę wokół zespołu, indywidualnie, trzymać energię, dlatego każdy wynik zwycięski jest, jest dla zespołu bardzo cenny.
Pozostał jeszcze jeden mecz podczas tego obozu, powiedzmy dwuetapowego, bo, bo potem ten mecz będzie, ten mecz będzie w Austrii. E, czy tam to będzie taki naprawdę ostatni sprawdzian przed ligą? Można się spodziewać, że, że to wyjdzie taka naprawdę już podstawowa jedenastka i będzie grać długo?
Tak, dzisiaj, dzisiaj ta jedenastka, która będzie grała przeciwko Red Bullowi, ona trenowała. Wczoraj po południu również miała inne zajęcia. Także ten mikrocykl jest, jest różny, ale też jest podporządkowany temu, żeby każdy wybiegał swoją liczbę minut, żeby, żeby zagrał swoją liczbę meczu, żeby ta intensywność była wyrównana dla każdego z zawodników, dlatego też w tym tygodniu tak dwuetapowo pracujemy.